10 minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko 10 minut, by na nie odpowiedzieć. 10 minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po 13. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.
Dzień dobry, witam, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Bartosz Łyszczarz. Za chwilę powiem, czym Bartosz się zajmuje. Zacząć chcę w ten sposób. Na naszej antenie dość sporo mówimy o piłce nożnej, w mojej audycji już było też o piłce nożnej, o siatkówce, lekka atletyka się pojawiała, a dzisiaj dyscyplina sportu, o której jeszcze przynajmniej nie rozmawiałem w mojej audycji, a mowa o szczypiorniaku, a inaczej piłka ręczna, tak? I Bartek zajmuje się piłką ręczną, jest trenerem, witam Ciebie.
Witam serdecznie, witam Ciebie i witam Państwa.
Zacznijmy banalnie. Dlaczego piłka ręczna? Nie piłka nożna, nie siatkówka, tylko piłka ręczna.
Zamiłowanie z sukcesów reprezentacji Polski od 2007 roku oraz też to, że brat poszedł w tym kierunku. Też dzięki takiemu naszemu zaangażowaniu mojego i mojego taty. No i to tak się nas korzeniło, korzeniło i udało się nam to zrealizować.
A jeżeli chodzi o piłkę ręczną, to tutaj dla ścisłości będziemy mówić o Międzyszkolnym Ludowym Uczniowskim Klubie Sportowym Orlik Kcynia. Tak dla ścisłości. No dobrze, mówi się, że piłka ręczna to dyscyplina sportu uznawana za jedną z najtwardszych i bardzo efektownych gier, ale ty trenujesz dziewczyny. Dziewczyny, no tutaj macie, mówimy o jakieś no, dziewczyny, tutaj jest rocznik, który jest u was, to jak to wygląda rocznikowo?
Od 2005 w dół.
No dobrze, dlaczego tylko dziewczyny? Chłopacy nie chcą grać w piłkę ręczną?
Nie, szukaliśmy alternatywy dla dziewcząt u nas w gminie. Widzieliśmy, że dziewczyny nie miały żadnej alternatywy. Była piłka nożna, chłopacy grali, dziewczyny nic nie miały, a przez moje zamiłowanie do piłki ręcznej stwierdziłem, że pójdziemy w kierunku piłki ręcznej. Spotkaliśmy się z wielkim zainteresowaniem, ponieważ pierwsze treningi to jest ponad 40 dziewczynek. Z tego stała się grupa, która trenuje do dzisiaj.
No bo to jest tak, juniorki młodsze, młodziki, dzieci, seniorki.
Tak.
Tak to wygląda.
Tak, wszystkie te kategorie.
I teraz jeszcze wiem, coś takiego jest, że część rozgrywek dotyczy województwa kujawsko-pomorskiego, seniorki Wielkopolska, taki dziwny podział.
Tak, ponieważ Wielkopolska w tym roku uruchomiła trzecią ligę amatorską, trzecią ligę kobiet. Dostaliśmy zaproszenie, a poza tym wszystkie nasze drużyny młodzieżowe grają w Kujawsko-Pomorskim Związku Piłki Ręcznej.
Nie sam trenujesz, masz...
Mam koleżankę, trenerkę Natalię Grzegorek, naszą obecną zawodniczkę, która gra w seniorce, też pomaga w prowadzeniu treningów. Fajnie sobie w tym radzi, także liczę, że już niedługo przejmie najmłodsze grupy.
No to teraz ile tych dziewcząt gra w piłkę ręczną?
Obecnie mam około 60 dziewczynek trenujących piłkę ręczną i Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Bo nabór jest w systemie ciągłym?
Tak, cały rok, przy czym zawsze we wrześniu gdzieś tam ten nabór staramy się bardziej pokazać, żeby zachęcić dzieciaki, ale myślę, że to, co robimy i te programy, w których uczestniczymy, to też sobie tych dzieciaków dzięki temu ściągamy do siebie.
Mhm. Warunek jest taki, że to muszą być dziewczyny, dziewczęta z gminy Kcynia?
Nie, mieliśmy dziewczyny, mamy dziewczyny z Gołańczy, mieliśmy dziewczynkę z Lubostronia.
Czyli Wielkopolska się kłania.
Kto jest chętny do gry w piłkę ręczną, to serdecznie zapraszamy.
No dobrze, co jest najtrudniejsze w piłce ręcznej?
Nie ma nic.
Twojego doświadczenia, co jest najtrudniejsze, jeżeli chodzi, no żeby wytłumaczyć, no przychodzi dziewczyna i nigdy nie miała styczności z piłką ręczną, widziała tylko w telewizji, chce grać. Trzeba jakieś mieć specjalne warunki, predyspozycje?
Trzeba wytrzymać ze mną na treningu, ale przede wszystkim praca z dziewczynami jest na pewno inna niż z chłopakami. Ale sama piłka ręczna jest bardzo fajnym sportem, na pewno trzeba przełamać ten kontakt fizyczny z przeciwnikiem, przede wszystkim w grze w obronie, tak? I jest to gra bardzo kontaktowa, nie jest brutalna, ale no, trzeba przełamać ten kontakt fizyczny z przeciwnikiem.
Klub istnieje już 10 lat?
Tak.
Dobrze pamiętam, 10 lat. Piłka ręczna od początku była, nie?
Nie, jest od 2016 roku.
Mhm. No dobrze, 2016 rok, to już trochę lat minęło. Twój największy sukces, porażka?
Na pewno, że w dość szybkim czasie z dziewczynami zaczęliśmy zdobywać medale w lidze wojewódzkiej oraz wygrywać duże turnieje, bo takim jest turniej w Gnieźnie, gdzie dwa razy pod rząd wygraliśmy rocznikiem 2008 turniej. Porażki, no ja zawsze przeżywam swoje porażki meczowe i zawsze można było coś zrobić lepiej. Jakiejś jeszcze takiej porażki wielkiej bym u siebie nie widział. Na pewno mój charakter to też to kształtuje bardzo mocno i mam nadzieję, że tych porażek będzie jak najmniej.
Mhm. Ten rok specyficzny, no bo COVID, dużo zawodów się nie odbyło. Wy coś wiem, że też straciliście przez to.
No mamy dziewczynki w roczniku 2008 bardzo mocne i praktycznie dziewczyny szły na złoty medal w lidze, no ale Związek rozgrywki zawiesił i niestety.
Mhm. Odbywa się też Orlik Cup, coś takiego i to już chyba czwarta edycja, cztery edycje.
4 edycje, tak.
Tu zjeżdżają się ekipy z całej Polski.
Tak, no bardziej tutaj mówimy o Polsce centralnej i północnej, tak?
Ale tyle edycji, to rozumiem, że jest zainteresowanie.
Tak, jest duże zainteresowanie graniem. Drużyny szukają czy turniejów jednodniowych, czy trzydniowych.
Mhm.
No my z racji warunków robimy turnieje jednodniowe, ale są to dla 3 roczników. Jest to w każdej edycji prawie 200 dziewczynek grających.
Mhm.
Także cieszy się to dosyć dużym zainteresowaniem. Są zapytania z różnych rejonów w Polsce. No nie zawsze każdy może dojechać w danym terminie, ale widzimy też, że przyciągamy też fajne już firmy.
Dobrze, gramy w ręczną. Coś takiego wasz związek wymyślił, wy się zaangażowaliście, dostaliście się, że tak powiem, do tego programu. Ten program co wam daje?
Przede wszystkim na Łapiemy szybko małe dziewczyny, tak?
Mhm.
Dziewczyny z klasy drugiej, trzeciej szkoły podstawowej zachęcamy już do grania w piłkę ręczną. No i potem te dziewczynki z nami zostają, tak?
Mhm. Dobra. Jesteście też sektorem pozarządowym, więc staracie się o środki publiczne. Urząd w gminie, mówimy to o urzędzie w Kcyni, mówimy o starostwie, Urząd Wojewódzki, wiem, że też do ministerstwa sięgacie po fundusze.
Tak, no trzeba powiedzieć, że Urząd Gminy Kcynia jest takim naszym, można powiedzieć, sponsorem na rozgrywki ligowe.
Sponsory. O.
I to tak trzeba mieć takie właśnie na to patrzenie. Gmina daje pieniądze na sport i my z tego korzystamy w systemie ligowym, a wszystkie inne środki, jakie zdobywamy, to jest właśnie na organizację turniejów Orlik Cup, turniejów Pożegnanie Lata, na organizację obozów sportowych, które organizujemy, na doposażenie sprzętu, na finansowanie wyjazdów na kadry wojewódzkie naszych zawodniczek.
Mhm. A co najwięcej kosztuje?
Transport.
Czyli wyjazdy na zawody.
Myślę, że tak, bo średnio jeździmy prawie wszystko powyżej 100 km, ale czy tak samo w innych sekcjach te wyjazdy no, najwięcej nas kosztują.
Nazwę to sukcesem, bo też zawodniczki znalazły się, czy tak, są powołane do kadry wojewódzkiej, tak? Dobrze mówię?
Tak, od 2 lat dziewczyny jeżdżą. No nam się udało te dziewczyny tam, im się udało załapać dzięki swojej ciężkiej pracy.
Mhm.
No ale mając takie silne ośrodki jak Brodnica, Wąbrzeźno, no udało nam się te dziewczyny też tam wkomponować, jeżdżą.
Mhm.
Trenerzy kadry są zadowoleni z pracy, jaką wykonujemy tu w Kcyni, bo rozmawiamy, więc tym bardziej się z tego cieszę.
Czy nie wyobrażasz sobie zajęcia się innym sportem, inną dyscypliną? Piłka ręczna, kocham i nadal.
Myślę, że tak. To jest taka dyscyplina, w której się bardzo dobrze odnajduję, w szczególności z pracy tu z dziewczynami, bo to też jest fajna praca zupełnie, czasami dużo kosztuje nerwów, ale
Ale jakby się pojawili panowie, nie pogardzisz, też założysz drużynę, będzie...
no, musiałbym mieć jeszcze chyba trenera, bo już sam prowadzę 4 drużyny i czasowo to kosztuje bardzo dużo.
Aha.
Staraliśmy się kiedyś chłopców otworzyć, ale no, na tamten czas się grupa nie utworzyła. Mamy dziewczyny i raczej w tym kierunku będę chciał iść.
Zostawmy piłkę ręczną, bo Międzyszkolny Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Orlik Kcynia to nie tylko piłka ręczna. Przynajmniej z Facebooka takie są informacje, że sekcja piłki ręcznej, sekcja judo, strzelecka i tenis stołowy. Jak wygląda kwestia tenisa stołowego? Bo wiem, że tutaj też są sukcesy i też to można na Facebooku zobaczyć.
Tak, tenis stołowy przyszedł do nas w 2018 roku, tutaj po naszych rozmowach z trenerem Grzegorzem.
Mhm.
No, wyszkolił swoje dwie córki, bo to tak na razie na tym się w dużej mierze opiera.
To widać też na zdjęciach, tata bardzo dumny.
Tak, dziewczyny jeżdżą, są już w ścisłej krajowej czołówce, bo to naprawdę trzeba im oddać, że w swoich kategoriach wiekowych są bardzo wysoko. Jeszcze czasami czegoś na zawodach brakuje, ale z relacji trenera wiem, że postęp idzie cały czas. Uruchomiliśmy w zeszłym tygodniu druga Liga Kobiet. Pierwszy mecz dziewczyny zagrały w seniorce. Fajny występ, co prawda porażka 8-4 z Inowrocławiem, drużyną, która w zeszłym roku nie przegrała żadnego meczu w sezonie.
Względów jakichś nie chciała awansować do pierwszej ligi, ale cieszy nas przede wszystkim ten postęp, że się też jako klub rozwijamy.
Mhm.
No i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej.
Sekcja judo. No bo właśnie mówi się, że judo powinny trenować dzieci od 4. roku życia, to bardzo kształtuje i tak dalej. Potwierdzisz to?
Tak, myślę, że judo powinno być w klasach 1-3 sportem obowiązkowym. Najbardziej kształtuje koordynację dzieciaków.
Mhm.
U nas jest dwóch trenerów, sekcja młodsza, sekcja starsza. Przy czym jest to u nas bardziej
Nauka tylko, nie jeździcie na zawody.
Znaczy jeżdżą na zawody, są to zawody niezwiązkowe, tylko zawody na przykład takiego typu jak u nas był w Kcyni dwa razy. Większe, mniejsze zawody, także jeżdżą, medale zdobywają i przy czym nie są to zawody typowo związkowe, choć sama sekcja należy do Kujawsko-Pomorskiego Związku Judo.
Sekcja strzelecka, która w tej chwili raczej chyba, no nie wiem, nie chcę powiedzieć, że nie istnieje, ale no...
Nie, ona jest. Sekcja strzelecka, my się tutaj specjalizowaliśmy w zakupie broni i tutaj też trzeba powiedzieć, że jednak strzelcy no, swoje sukcesy odnosili.
Mhm.
Jednak w zeszłym roku tutaj za sprawą pana Ryszarda Hanioszyna została uruchomiona strzelnica i tutaj bardziej gmina troszeczkę przejęła bardziej obowiązki tej sekcji strzeleckiej.
Ten rok już mówimy, że jest trudny ze względu na COVID, ale w tym roku też no, jedna z zawodniczek zmarła.
Tak, no dla mnie osobiście bardzo bolesne przeżycie. Zuzia przyjeżdżała do nas z Lubostronia, 40 km na treningi przez 2 lata. Bardzo systematyczna dziewczyna, ułożona, a przede wszystkim bardzo żyjąca piłką ręczną. No niestety zachorowała, niestety się nie udało i no, tym bardziej, że tutaj z tatą mieliśmy bardzo dobry kontakt i no, tym bardziej nas to boli.
Kończąc, marzy mi się,
To, żebym mógł się realizować w tym, co robię, już nie pomijam hali sportowej, pełnowymiarowej, ale przede wszystkim, żebym mógł robić to, co robię teraz, pracować z dzieciakami, z dziewczynami, rozwijać się, awansować gdzieś dalej z nimi, małymi krokami piąć się po szczeblu.
bo trenujecie na obiektach w Kcyni. Mówimy o salach gimnastycznych przy szkołach.
Tak. Tak, w szkole podstawowej na Wyrzyskiej i zespole szkół technicznych na Jurczyka.
I Jurczyka. Dziękuję Ci za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Moim i Państwa gościem był Bartosz Łyszczarz, trener związany z Międzyszkolnym Ludowym Uczniowskim Klubem Sportowym Orlik Kcynia. Do usłyszenia.
10 minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko 10 minut, by na nie odpowiedzieć. 10 minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po 13. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.